Chciałoby się powiedzieć cześć dziewczyny, z racji tego, że bardzo wiele z Was do mnie pisze, że filmy trafiają do Waszego serca, ale słońce, czekajcie, że jesteście właśnie mamami w moim wieku, trochę starszymi, rozumiecie i właśnie Was najbardziej tutaj witam. Dlatego dzisiaj, dziewczęta, porozmawiamy o naszym temacie, który nie będzie dla mnie łatwy, ponieważ będzie tyczył macierzyństwa i to mojego. Dlatego usłyszycie tutaj kilka sytuacji, które nie znają światła dziennego, o jakichś takich trudach niewypowiedzianych. Dlatego kawa już jest, mój pomocnik też już na mnie czeka w wózku, bo się obudził. Właśnie wtedy, kiedy chciałam wychodzić nagrywać. Samo życie. Także siadamy wygodnie i będziemy gadać. Słuchajcie, ja nagrałam 5 minut gadania, ale się poryczałam tam i stwierdziłam, że za dużo, za dużo rzeczy opowiedziałam, więc opowiem jeszcze raz. Moje macierzyństwo pierwsze zaczęło się, gdy miałam 28 lat, byłam z mężem bardzo krótko, mało się jeszcze znaliśmy i urodził się mój syn, po którym już jak dostałam go w szpitalu, nie wiedziałam, co mam zrobić. Był to dla mnie jakiś taki szok organizmu, hormony, wiadomo. Gdzieś jak wróciłam do domu, była to zima, dla mnie najcięższy czas i on był taki trudny, wtedy mi się tak wydawało, ponieważ on płakał bardzo dużo. On miał kolki, on krzyczał, trwało przez parę miesięcy i ten czas z nim, jak teraz wspominam to, wywołał we mnie na pewno jakąś traumę. Myślę, że miałam taką niezdiagnozowaną depresję poporodową lub inne zaburzenie, które było dla mnie w tym czasie takie bardzo przytłaczające. To był ogromny ból duszy, to było mnóstwo emocji, smutku, płaczu, lęków, rozpaczy. Zamknęłam się w sobie, odsunęłam od siebie ludzi. Też mieszkaliśmy w takim miejscu, wynajmowaliśmy wtedy dom, gdzie to było na wsi, na kompletnym pustkowiu. To był straszny czas, dlatego trudy macierzyństwa znam od podszewki, od samego początku i dopiero z latami przybywało mi radości z macierzyństwa, miłości, satysfakcji, spełnienia, ale na początku to był dla mnie trudny czas, żeby nie nazwać tego jakoś tak za mocno. Ja nie sięgnęłam wtedy po pomoc specjalisty, było mi bardzo trudno, ale gdzieś sama w własnych siłach próbowałam się wygrzebać z tych stanów i też sobie dać tu róży, no trawę, no co ja jej mogę dać. Trzymaj. Ups.
Dlatego jakimiś własnymi sposobami próbowałam ogarnąć to wszystko. Myślę sobie, że to moje macierzyństwo to była kompletna improwizacja, szukanie jakichś treści, jak wychowywać to dziecko, jaka być, tutaj zimny chów, odkładaj dziecko do łóżeczka, nie reaguj na każdy płacz, czy też tulenie, przytulanie i tak dalej. Mój syn miał kolki i płakał cały czas praktycznie, dlatego chusta i przytulanie i tak dalej było jedynym wyjściem. Dom tonął w bałaganie, przy jednym dziecku nie byłam w stanie ogarniać nic niż dziecko, siebie w ogóle. To był taki typowy czas, że mama chodzi w tłustych włosach, w potarganym dresie, naczynia są ciągle brudne. Relacja z mężem była też wtedy bardzo skomplikowana. Dziękuję Bogu, że wyszłam z tego stanu, że jestem tutaj, żyję i mam się dobrze, bo naprawdę to był najgorszy czas w moim życiu. No i później jakoś to się wykaraskało, było lepiej, jakoś sobie poradziłam wyjść z tego, powiedzmy. Ale przyszedł czas, że oczywiście bałam się mieć drugie dziecko z racji, że będzie takie samo i tak dalej. Przyszło pragnienie w naszych sercach, że chcemy mieć jeszcze jedno dziecko i marzyłam o córce, modliłam się o córkę, oczywiście o poród domowy również i udało się. Poród domowy odbywał się w domu i był fantastyczny, szybki, sprawny, na moich zasadach. To był naprawdę dobry czas i jak byłam w ciąży z Polą, zaczęłam uprawiać warzywa i kwiaty na balkonie w domu, który wynajmowaliśmy. Zaczęłam uprawę od siania, już uczyłam się siania, robienia własnych sadzonek. To było dla mnie taka ucieczka albo przekierowanie uwagi też z tego stanu tylko ciąży i dziecka na jakąś pasję i hobby, czego zabrakło mi po prostu w pierwszej ciąży. I to był strzał w dziesiątkę, nawet po porodzie, przez to, że rodziłam w domu, czułam się bardzo dobrze. Też szybko wróciłam do jakiegoś funkcjonowania i ogarniałam te pomidory, podlewałam i tak dalej. Z dziecka, jakim była Pola, bardzo byłam radosna, sprawiało mi dużo przyjemności opieka nad nią. Było coś, czego w ogóle nie zaznałam niestety przy pierwszym dziecku. Taka naturalna miłość, taka troska zdrowa, bez jakichś lęków i pamiętam ten czas bardzo dobrze. Myślę, że on był po prostu prawidłowy, taki właśnie błogosławiony. Pola też nie miała kolek, była takim łatwiejszym dzieckiem, mało płaczliwym, bardzo takim wdzięcznym, czyli radosnym, spokojnym. Ja wszystko mogłam przy niej zrobić, ona sobie siedziała na kocu i patrzyła, jak wiecie, uprawiam tutaj ogród i tak dalej. To było takie niesamowite, że ja nie wiedziałam, że tak może wyglądać macierzyństwo i bycie mamą. No, jak bardzo skrajnie może się różnić ten obraz i w społeczeństwie mamy mamy, które przeżyły traumę po porodzie, mają depresję, nie chcą mieć kolejnych dzieci, a są mamy, które pierwsze dziecko już miały nastrój swój i funkcjonowanie było wspaniałe, takie prawidłowe. Są też mamy takie jak ja, które mają doświadczenia dwojakie. No i trzeci dzidziuś <laughs> jest taki pośrodku, bo też miał kolki, ale już wiedziałam, jak troszkę to załagodzić. Chociaż były takie sytuacje przez pierwsze 2 miesiące, że byłam na skraju po prostu swojej psychiki. Wiedziałam, że nie mogę pozwolić na to, co było przy pierwszym razie, dlatego szukałam pomocy wszędzie, gdzie tylko mogłam. Na kolki pomógł nam fizjoterapeuta, osteopata, u którego byliśmy z Różą, jak miała niecałe 2 miesiące. Byliśmy tam 3 spotkania, gdzie on ją wymasował. Okazało się, że ma też napięcie takie w szyi, przez to, że była owinięta pępowiną, coś tam w brzuszku. I powiedział mi na pierwszym spotkaniu, 2-3 spotkania i problem zniknie. I ja tak sobie tylko myślałam, chcę w to wierzyć. I tak było. Jak ręką odjął, kolki odeszły, także żadne kropelki, żadne dziwne rzeczy. Osteopata tylko pomógł mojemu dziecku na problemy kolek. No i Róża jest też taka bardziej spokojna, też mam z niej radość, takie spełnienie w tym, że jest. Doceniam każdy czas, nie mam tak, że och, niech już ten miesiąc minie, niech ona już będzie miała tyle miesięcy, niech przejdzie już ten etap, niech ona już raczkuje, niech ona już to. Nie mam tak, po prostu każdy etap mam takie tu i teraz i coś wspaniałego. Dlatego zobaczcie, jak jedna kobieta może mieć tak różne doświadczenia, jeśli chodzi o porody, i wiem, że mamy, które mają trójkę dzieci, piątkę dzieci, mają dokładnie to samo, jakieś traumy porodowe, dopiero któryś tam poród wyzwolił w nie to, że jest okej. Niektóre miały to szczęście, że od samego początku było dobrze. Dlatego to jest też tak ważny temat. To nie jest tak, że ja się wstydzę o tym mówić, tylko jest to dla mnie trudne do opowiadania, ponieważ te wszystkie rzeczy właśnie związane z tym pierwszym macierzyństwem są jeszcze we mnie niezaleczone, o co też w tym roku postanowiłam zadbać i zmienić na rzecz też relacji z moim synem, bo często przez to, że był trudny czas, trudny poród, relacja, rodzic, dziecko wykrzywia się w pewien sposób. Więc też robię to dla niego, żeby ta relacja nasza była lepsza, była pełniejsza. No więc chyba wszystkie trudy <laughs> opowiedziałam mniej więcej. I teraz chcę się z Wami podzielić takimi sposobami, które gdzieś na bieżąco teraz zapisałam, które mi przyszły do głowy, że mi pomogły. Już teraz nawet, jak mam trójkę dzieci, niektóre są błahe, ale dzielę się, może komuś usłużą i pomogą. Słońce, co? Dobrze, witamina D. Dawno nie byłyśmy na podwórku, co? Bo ciągle byłaś chora.
Róża postanowiła, że wózek jej się dzisiaj nie podoba. No zęby nie wybierają dnia ani godziny. Pierwsza taka rzecz, która zrobiła bardzo dużą robotę w ostatnim czasie, Szczególnie po przyjeździe z Hiszpanii, gdzie byliśmy 2 miesiące, była taka, że przestałam obserwować na Instagramie czy na YouTubie kobiety, które nie mają dzieci, ponieważ oglądałam dużo takich podróżniczych kobiet, które, wiecie, podróżują tu i tam, albo coś tam robią i jakoś mnie inspirują, ale zauważyłam, że budzi to w moim sercu takie, gdyby nie było tych dzieci, to ja z Mateuszem już byśmy cały świat objechali. Wiecie, że dzieci są zawsze większą trudnością, żeby ten objechać świat, albo żeby po prostu uzbroić się w cierpliwość i pojeździć po świecie, jak będą miały 18 lat. Dlatego przestałam definitywnie po prostu oglądać te osoby, te kobiety, tak samo jak kobiety, które po prostu coś robią fajnego, tak? I od razu włączało się w głowie takie coś, że gdybym miała tyle czasu, że miałabym cały dzień wolnego, minus na przykład praca, chociaż wiem, że zarabiałabym ze swoich pasji, więc to byłaby taka, wiecie, praca raczej super cool. Kurczę, no ona to ma fajnie, nie? Że i jeszcze na przykład robi, ja bym zrobiła więcej, nie? Takie typowo durne, naprawdę aż mnie wstyd za takie myśli. Ocenianie przede wszystkim, tak? No i porównywanie swojego życia do życia kobiety, która nie ma dzieci. No abstrakcja. Dlatego złapałam się na tym i powiedziałam dosyć, pousuwałam wszystko i zastąpiłam to kobietami, mamami, głównie chrześcijankami ze Stanów, dla których rodzina jest ważna, jest priorytetem, jest taką służbą, powołaniem przez Boga i one tam na Instagramie czy na YouTubie pokazują właśnie, jak zadbać o dom, o to ciepło, jak piec ciasta, jak się bawić z dziećmi, bardzo dużo nauczania domowego, jak sobie radzić z trudami. I to mi bardzo dużo dało. Taka zamiana perspektywy myślenia, ale zastąpienie właśnie też takimi dobrymi treściami, tymi takimi wartościowymi, które wnoszą właśnie taki pokój w moje serce. Napełniają mnie taką radością z tego, że jestem mamą i jestem w tym czasie. Dlatego to zrobiło u mnie dużą robotę. A jeżeli jesteś sama, nie masz dzieci, nie masz rodziny, ale chciałabyś i oglądasz na przykład naszą rodzinę i sobie myślisz, ale oni mają super, ale oni to i tamto, to ja też proponuję odwrócić to. Skupić się na tych kobietach inspirujących, nawet które nie mają dzieci, ale robią fajne rzeczy. Nie skupiać się na tym braku, czego ty nie masz, bo chciałabyś mieć tą rodzinę. Ona z czasem przyjdzie, tego ci życzę. Zmień perspektywę, żeby patrzenie na szczęśliwe rodziny nie sprawiło bólu w twoim sercu. Więc to też tak może działać w drugą stronę.
Też miałam takie coś, że pomaga mi taka wizja Boża w przypadku mojego życia, że rodzina jest ważna w oczach Boga, że On mnie ustawił w tym miejscu jako matkę, Wierzę, że wyposaża mnie we wszystko, co ja potrzebuję mieć, że nie muszę przeczytać tysiąca mądrych ksiąg, muszę tylko skupić też jakby wzrok na Nim. I dla mnie było to bardzo, na całej drodze, od samego początku, gdy poznałam Boga, było najważniejsze i z każdym trudem i bólem idę też do Niego. I samo takie wypłakanie się czasem Mu w ramiona, że tak powiem, ta modlitwa, to takie: Boże, wiem, że mnie rozumiesz, wiem, że Ty, Jezu, też cierpiałeś, będąc na ziemi, wiem, że Ty wiesz, co ja przeżywam i że nigdy mnie nie upuścisz, że choćbym była już bardzo bezradna, to Ty i tak mnie podtrzymujesz, żebym ja się nie poddała całkowicie. Jest dla mnie bardzo wspomagające, jest taką podstawą, takim fundamentem mojego w ogóle całego macierzyństwa, mimo że jest trudne i ono nigdy nie będzie idealne. I nawet jeśli jestem osobą wierzącą i Bóg mi pomaga, to nadal jestem nieidealna, będę popełniać błędy, moja relacja z dziećmi nie będzie idealna, będę na nie krzyczeć, bo jestem tylko człowiekiem. Okej, jesteś najlepsza, jaka umiesz być na ten moment i to jest dla mnie bardzo wyzwalające, że taka Boża perspektywa w moim przypadku jest fundamentem mojego macierzyństwa. Nie? Już prawie śpisz, dobrze. To był dobry krok, żeby iść z nią pod drzewa, bo ona patrzy na liście. Pola miała to samo i nie ma dziecka. Może właśnie o tych pasjach, o tych hobby, że to właśnie bardzo mi pomogło. I oczywiście każda z Was musi znaleźć taką równowagę w tym, żeby nie było może za dużo czegoś. Ja akurat wychowuję dzieci sama z mężem. Od niedawna posłaliśmy Miłosza i Polę do przedszkola, czyli moje starsze dzieci. Uwolniło to mnie totalnie właśnie z takiej już delikatnej frustracji. Dom dzieci, dom dzieci, dom dzieci, dom dzieci, dom dzieci, dom dzieci. Mam na razie tylko róże. No i takie szukanie właśnie tego, co lubię robić, co sprawia, że się relaksuję. W takich skrajnych przypadkach, gdzie nie było tej przestrzeni w ciągu dnia, wieczorna kąpiel, kiedy dzieci śpią, jakieś słuchawki, muzyka, odcinka. U mnie bardzo pomaga właśnie odcinanie wszelkich bodźców, czyli ta muzyka, słuchawki, to bardzo właśnie mi pomaga. Teraz zaczynam coraz więcej tak dbać o swoją głowę, teraz zacznie się praca moja, taka z pasji, jakieś tworzenie pewnych rzeczy. Są takie mamy, które wiecie, rok czasu i do pracy. Dziecko do żłobka, do babci, cioci, no i super, bo może ma pracę, która jest jej pasją, która właśnie pomaga jej zrównoważyć bycie mamą i kobietą. To jest coś, czego u mnie brakowało. Nie będę opowiadać, dlaczego tak jest, a nie inaczej, dlaczego też obraliśmy taką drogę, a nie inną. Jesteśmy sami, nie mamy żadnej pomocy. Cioć, babć, wujków. Jeśli potrzebujemy pomocy, musimy po prostu za nią zapłacić. Dobrze, że jest komu tak naprawdę, to też jest super, ale no jest po prostu to trudne i każda kobieta dochodzi do pewnego kresu albo do pewnego momentu, że musi coś zmienić albo chce coś zmienić i u mnie właśnie przyszedł taki czas, gdzie teraz będziemy robić Fajne rzeczy razem z Mateuszem, ale też bardziej oddzielnie, co było w naszej relacji też potrzebne, bo my 2-4 na dobę razem i czasem jest to już niezdrowe, może tak to nazwę. Czas, że wszystko ma swój czas i ten czas minie. Za każdym razem, nie tylko jak w macierzyństwie jest mi trudno lub było, lubiłam sobie to powtarzać, że ten czas nie będzie trwał wiecznie, on minie, za rok będzie inaczej, za miesiąc będzie inaczej, jak się skończy zima będzie inaczej, jutro będzie lepiej, zaraz pójdę spać, zaraz będzie wieczór, cokolwiek. Takie myśli mi bardzo też pomagały i uspokajały mnie, zabierały właśnie jakiś taki lęk, taki, że to już będzie zawsze, tak już będzie zawsze, to się nigdy nie skończy, szaleństwo. Wiem też, że nie zawsze łatwo jest sobie to mówić i wierzyć w to, że to minie, wiem, bo tak też miałam. Myślę, że to wchodzi też w nawyk. Okej, jak tamta sytuacja z pierwszym dzieckiem minęła i było lepiej, potem było fajnie, to teraz to też minie i będzie fajnie. Albo nie wiem, jest trudny czas z pracą, on też się kiedyś skończy. Także takie banalne, każdy to niby wie, taka rzecz też mi pomaga. Róża zasypia. Ogromnym plusem domu jest ogródek, gdzie można usypiać dzieci na zewnątrz, w takim świeżym powietrzu. Uśpię ją i zaraz Wam opowiem dalej. Bo zaraz też dzieciaki wrócą z przedszkola. Obiad niegotowy. Szybko coś im zrobię, nie martwcie się. Śpi. No ją chyba uspokajało, jak ja mówiłam. Fajnym wprowadzeniem takiego luzu też jest to, że trzeba robić coś, dopóki to działa. Nawet chyba Einstein czy jakiś inny wielki mózg powiedział, że szaleństwem jest robić cały czas to samo i oczekiwać innych rezultatów. I faktycznie, jeżeli na przykład jest czas, że na dziecko działa to, żeby sadzać się w foteliku i dawać grzechotkę i to działa, okej, to korzystajmy z tego, cieszmy się tym. Potem to nie działa, to nie krzyczmy na to dziecko albo nie denerwujmy siebie, dlaczego to znowu nie działa. Od razu tańczę, słuchajcie. Zmieniajmy, bądźmy tacy elastyczni. Jejku, macierzyństwo tak się zmienia. Każdy etap jest tak różny, to jest taki kosmos dla głowy, szczególnie introwertycznej i takiej harmonijnej, że szok. Ale tak to jest, no nie? Na pole coś działało, nie działa już. No i teraz trzeba szukać. Tak samo jak na nas. Okej, to, że na przykład siedziałam z dzieckiem w domu 2 lata, było super, ale teraz czuję, że to nie działa, że ja jestem już zmęczona, że ja kocham moje dziecko, ale po prostu chcę być bez tego dziecka trochę, no to okej, no to szukam pracy na pół etatu, dziecko do żłobka, cokolwiek, działa, idę do pracy, czuję się lepiej, działa to, wow. Trzeba szukać i nie patrzeć na opinię innych. A ona nie siedzi z dzieckiem w domu, tylko pracuje. Co z tego, że ktoś tak powie? Zawsze powie. Ona siedzi w domu z dzieckiem 5 lat, wzięłaby się do roboty, nie? <laughs> Wiecie, jeśli te osoby, które komentują wasze życie, ciocie, babcie, wujkowie, koledzy, znajomi, że wzięłaby się do pracy albo powinna siedzieć w domu dzieckiem, cokolwiek, ale to są osoby, które w żaden sposób wam nigdy nie pomogły fizycznie, cokolwiek, pomóż mi, zrób coś, przyjdź, zrób obiad albo nie wiem, znajdź mi pracę, no to Nie mają prawa w ogóle Wam mówić, co Wy macie robić, nie? Dobrze, w takiej scenerii bujającej moje dziecko ząbkujące chyba dzisiaj skończę, ponieważ jest jeszcze dużo innych rzeczy, ale obawiam się, że Was zanudzę, dlatego chyba wystarczy. Liznęłam tematu takiej depresji poporodowej. Ja myślę, że to jest, wiecie, to jest na cały film dokumentalny. Na pewno poruszę ten temat jeszcze, ale idzie piękna pogoda. Ja wiem, że każda z Was ma teraz więcej energii, dlatego ten temat na razie gdzieś może odłożę na bok. Za tydzień na pewno chcę Wam pokazać ogród. Dzisiaj byłby idealny czas, bo jest pięknie. Mam dla Was fajną rzecz, która właśnie będzie moją trochę pracą, moją pasją, czym chcę się dzielić z Tobą. Będę robiła taki, jestem w trakcie robienia planera ogrodowego dla takich bardziej osób, które zaczynają z ogrodem, albo coś tam wiedzą, ale nie do końca. To będzie taki planer, czyli organizer, ale ja tam przemycę takie swoje informacje, co zrobić z pomidorami, gdy to. Fajnie, żeby truskawka była z cebulą, bo to. I on będzie miał nie wiem ile stron, wiem, że będzie kosztował niewiele, 20 zł może, żeby po prostu zwrócił mi się czas tego, że ja nad tym siedzę i pracuję, ale myślę, że to będzie fajna rzecz, bo przede wszystkim robię ten planer dla siebie, żeby mi się przydał w ogródku, żeby był ładny, estetyczny, w fajnym kolorze. Na pewno zrobię go na za tydzień już i pokażę Wam chociaż fragment, jak on wygląda i zastanowicie się, czy przyda się Tobie. Zachęcam też do uprawy ogródka, nawet na balkonie w mieście. Ja tak zaczynałam. Bardzo dużo się nauczyłam. O, zmachałam się, fajnie. Też dawno nie byłam na zewnątrz, wiecie? Super, że mam takich przyjaciół, znajomych, kogoś, kto jest po drugiej stronie i ma to samo. Przeżył trudny czas z dzieckiem, przeżył wspaniały czas z dzieckiem. To jest takie ludzkie i normalne. Ostatnio też miałam takie myśli, że coraz więcej wchodzi takiej robotyki do świata, sztucznej inteligencji, tego, że po prostu niedługo będziemy oglądać filmy, które są odgrywane już nie przez ludzi. Brzmi strasznie, dziwnie, ale to jest taki temat, który ostatnio mi się rysuje w głowie, dlatego tym bardziej sobie myślę, że takie podzielenie się duszą, sercem, bólem, ale inspiracja jest tak ważna. Ja tego też tak potrzebuję, nie? Żywych kobiet z problemami, niepomalowanymi, a czasem pomalowanymi, smutnymi, a czasem wow, radosnymi. To jest takie prawdziwe, nie takie sztuczne. Ale jest pięknie. Róża śpi, słuchajcie, mogę wziąć kawę. Dlatego dzisiaj się już z Tobą żegnam. Pisz do mnie maile, jeśli masz ochotę wyrzucić swoją historię depresji poporodowej, swojej radości z dziecka. Lubię to czytać. Mnie zawsze interesował człowiek, drugi człowiek, druga kobieta, to, że po prostu powinnyśmy razem, przepływ, razem, nie osobno, nie jaka jesteś beznadziejna, nie jak sobie nie radzisz, tylko razem. A teraz już naprawdę idę, bo muszę iść gotować obiad. Także całego dobrego tygodnia Ci życzę. Pójdź na spacer i bądź szczęśliwa sama ze sobą. Do zobaczenia.